Kto chce taką monetę? Kto chce magnesiki? Kto chce magnesiki? Można wygrać kasę Field of Dreams. Można realizować swoje marzenia. Gruzińskiej kawy ważonej w piasku. Dwóch Gruzinów, bębenek i akordeon. Napoje Szaroma na dwadzieścia pięć lari, trzydzieści złotych. Taki street food mamy teraz. Sobie stoimy z Georgiem, jemy.
Po wizycie w kanionie Martwili oraz kanionie Oktase jedziemy do stolicy Gruzji, Tbilisi. Po drodze zatrzymujemy się, aby coś zjeść na szybkiego mięso razem z tradycyjnym chlebem gruzińskim popijanym sokiem na bazie gruszki, o którym wspominałem wcześniej. Do hotelu docieramy bardzo późno. Rano wybieramy się na śniadanie, które jest usytuowane w piwnicach tego budynku w bardzo wyjątkowym klimacie industrialnym. Spożywamy śniadanko i udajemy się na zwiedzanie Tbilisi.
No dzień dobry, słuchajcie, no dotarliśmy do, Bat- do nie do Batumi, tylko do Tbilisi w nocy, byliśmy o dwunastej w nocy i teraz jedziemy zwiedzie, zwiedzać z, z Georgiem e, stolicę Tbilisi. Przywitała nas ona deszczem, także e, poszukamy jakichś strojów może przeciwdeszczowych, jakiś peleryn i, i, i ruszamy, bo nie ma co siedzieć w hotelu, także ruszamy zaraz na stolicę. Ale taka, o, to pogoda. O, dzięki Georgi. <laughs> Teraz widać lepiej. A ruszamy, ruszamy do kościółka pierwszego, który przed chwilą był widoczny. No ale zaraz, zaraz tam będziemy, także spokojnie. Za dziesięć lari weźmiemy pamiątkową monetę z tego miejsca. Do kogo trafi ta moneta? Weźmiemy z samebą, czy z kościółkiem.
Tbilisi. Kto chce taką monetę? Kościół Trójcy Świętej w Tbilisi. Tak zwany Sobór Trójcy Świętej w Tbilisi. Tu jest wejście. Piękne ogrody, które dzisiaj są przykryte deszczem i mgiełką, ale to też ma swój urok. Idziemy do środka.
Sobór Trójcy Świętej to sobór katedralny gruzińskiego kościoła prawosławnego, siedziba katolikasa, patriarchy Gruzji. Jest położony na wzgórzu Świętego Eliasza w centrum Tbilisi. Jest największą budową tego typu w Gruzji.
Za Tamuna, za Andrzej,
Karoliny, Wiktor, Filip,
da,
Mami, papi, Все.
da.
Wracamy do centrum Tbilisi. Tutaj napotykamy metalową rzeźbę drzewa. Jest to podobno jedyne na świecie drzewo, na którym rosną metalowe latarnie.
A jesteśmy w centrum Tbilisi. Teraz będziemy jechać tą kolejką tutaj linową na taką e, mm, taras e, widokowy. Na dole dużo starych budynków, ale też dużo odrestaurowanych, ładne parki.
No, tak tutaj to mimo tego, że dużo starego budownictwa, to jest to fajnie, fajnie wszystko zagospodarowane ze smakiem. Coś tu się buduje nowego. Tamte stare budynki na górze też mają swój urok. Jakiś jest tam kafe, nie wiadomo czy to jest czynne, widać, że tam ktoś jest. Także to jest wszystko fajne, klimatyczne takie. Jedziemy na górę. No i wchodzimy do kabiny, a trasa nie jest długa, jest króciutka. Zapłaciliśmy dwanaście lari, czyli piętnaście złotych za dwie osoby. Lecimy. Jedziemy kolejką. Niewiele widać z powodu deszczu, ale to co widać, to pokażę. O, Tbilisi, stolica Gruzji. To jest stary Tbilisi. Panorama piękna miasta nam się wyłania w chmurach. Jesteśmy na tarasie widokowym. Tam jest kościół Świętej Trójcy, w którym byliśmy. Stacja początkowa. Po zjeździe mamy tą łódką płynąć rzeką trzydzieści minut przez stolicę. Georgi, jak eta rieka nazywa? Kwari. Kwari. Kwari, rzeka Kwari. Zapomniałem, jak się nazywa. O, taką łódką będziemy śmigać.
Mire Japan, Patlon, Inglistan, Sırpılatu Perusi, Firbüdü Hindistan, Mire Juta
Kto chce magnesiki? Kto chce magnesiki? Tu można wygrać kasę. Field of Dreams. Można realizować swoje marzenia. Monument of Mother of Georgians, czyli pomnik matki Gruzji. Mhm.
Gruzinów. Monument z tej perspektywy może nie jest jakoś super widoczny, no tak spogląda na swoją stolicę i swoich synów i swoje córki Gruzinów i Gruzinki. Ale weźmiemy tutaj z, ze stolicy jakieś magnesy, pamiątki. Georgi, wybierz jakiś.
Co?
Adni, Tbilisi, Katory. Katory jest.
Stary. What?
Ten?
Да.
Okej. To jest, to jest Georgi wybrał. Okej. Dobra.
Stary это.
Od Gruzina. Od, kto chce od Gruzina magnes z Tbilisi?
Да. Флаг. И вот мат Георгий, да.
Matka, matka Gruzji. E, e, Sameba.
Самеба, да, Давид Აღმაშენებელი. И вот эти натанцевали старый э, Георгий. И тоже есть старый. Да, то Батуми есть, да.
A to Batumi. Batumi.
То Батуми.
Mhm. Pijemy się gruzińskiej kawy warzonej w piasku. Piasek jest podgrzewany. Doprowadza do wrzątku. Związana z drugiej strony tarasu widokowego zna-, z-, znajduje się Botanical Park Garden, czyli park e, botaniczny e, Gruzji. Ale tutaj nad nim jest rozłożona tyrolka, zipline. Można śmignąć z tego miejsca do tego o, na linach. Także jeżeli ktoś jeszcze tego nie robił, to polecam.
Tbilisi, stolica i największe miasto Gruzji, położone nad rzeką Kurą, rzeką Kwari po gruzińsku. Zamieszkane jest nieco ponad milion osób. Jest głównym kulturalnym, naukowym i przemysłowym ośrodkiem Gruzji. Marzeniem wielu młodych Gruzinów jest móc studiować właśnie w tym pięknym mieście, w Tbilisi, w stolicy Gruzji. Również jest to marzenie już jego młodych synów.
Teraz przepłyniemy się łódką. Boat number one. Także będziemy płynąć rzeką.
Czyli płyniemy rzeką Kwarę. Kwarę. To jest Tbilisi.
Rzeka Kura, czyli po gruzińsku Kwara, ma długość tysiąc pięćset piętnaście kilometrów. Ma źródło na Wyżynie Armeńskiej na terytorium Turcji. Później wpływa do Gruzji, pokonując przełomem Mały Kaukaz. Następnie płynie na południowy wschód, wpływając do Azerbejdżanu.
Czyli ten Biały Dom. Justicji Dom. Urząd Miasta, według mojej wiedzy. Sala koncertowa.
Эту песню посвящаем девчонкам, конечно же. И, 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 и. Ракета, бомба, петарда! Любите и будьте любимы. Ей. А ты опять танцуешь на столе. Я ничего поделать не могу. И вся посуда суда на земле. И я опять, опять тебе бегу. О боже, не знаю, что в тебе нашел я, но все же, когда ты рядом, хорошо. А ты четкая, такая четкая, такая чё, такая чё, такая четкая. А ты четкая, такая чё, а ты такая ничего. Ракета, бомба, петарда, мне быть с тобой так надо. Ракета, бомба, петарда, пушка, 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 девочка. Ракета, бомба, петарда, мне быть с тобой так надо. Ракета, бомба, петарда, пушка, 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 девочка. Под баянчик, go!
А ты опять взяла мой телефон и что-то в нем пытаешься найти. Малышка, я же только твой come on. Никто у нас не встанет на пути. О боже, ну что ж ты делаешь со мной? По коже мурашки от тебя волной. А ты четкая, такая четкая, такая чё, такая чё, такая четкая. А ты четкая.
Na zapleczach. Na zapleczach centrum, bo takie można hotele znaleźć w takich miejscach. Zobaczcie. Także jest ciekawie. Próbujemy tutaj takimi uliczkami przejść do kolejnej atrakcji. Przy okazji zobaczymy, jak to wygląda wszystko od zaplecza. Gdzie? Tak wygląda Tbilisi od zaplecza. Jakby ktoś chciał wiedzieć. Tutaj są restauracje. Ale to jest właśnie zaplecze tych restauracji. Idziemy na skróty. Wino. Wino rośnie. Patrzcie, jakie kiście wina. Dojrzałego winogrona. Takie klimatyczne uliczki. Z tej strony tak to ładnie wygląda. Z drugiej strony byliśmy przed chwilą, to wiecie, jak wygląda. Pięknie. Okej. Idziemy. Takie tutaj klimatyczne kafejki. Zobaczcie sami. Ładnie. Trochę pusto, bo pogoda taka, a nie inna, ale można sobie wyobrazić, jak to w sezonie tętni życiem. Tutaj nawet taki stary tramwaj przerobiony na jakąś, jakiegoś fast fooda gruzińskiego, regionalnego, serwujące aczapuri.
W sumie w centrum tutaj Tbilisi. Tak to wygląda. To zaczyna się stary Tbilisi. Idziemy sobie tutaj przez ulicę Tbilisi. Pierwszy raz coś takiego widzę. To jest budka do dzwonienia. Drunk for phone, czyli dla wstawionych. Drunk, lonely, jesteś pijany, samotny, zgubiłeś telefon, pomożemy ci. Drunk phone. The first telephone to call your ex. Pierwszy telefon, aby zadzwonić do twojej byłej. Alcohol level must be more. Alkohol musi być wyżej niż półtora promila. Wrzuć tutaj. <laughs> No fear, no regret. Można sobie wybierać. To wszystko jest namalowane. <laughs> Tutaj się mówi. I tutaj jest instrukcja. Manual of using. Zapamiętaj to miejsce. Idź się napij do najbliższego baru. Wypij więcej. Pomieszaj to i z, wróć tutaj. Check your uh, level. Blow to check your uh, uh, alko-, aha, sprawdź swój poziom alkoholu. Wybierz numer do swojej byłej. E, I co? E, say you willing to say. Powiedz, co masz do powiedzenia. Be short and bądź e, precyzyjny w, w tym, co mówisz. E, first e, one minute is free of charge. Pierwsza minuta jest wolna, wolna od opłat. Powodzenia. No. Pierwszy raz coś takiego widzę. Ciekawe, czy ktoś korzystał z tego. <laughs> Moje ulubione miejsca, zobaczcie. Takich werand jest tutaj w Tbilisi, w Batumi, w Gruzji bardzo dużo, a najbardziej mi się podobają te e, własnej roboty podpórki, które mają niby, że pomóc w trzymaniu tego balkonu, a może i nawet pomagają. Tylko jaki nadzorca budowlany to akceptował, to nie wiem, ale tutaj nie ma. Nie ma żadnych nadzorców budowlanych, każdy robi to, co, to, co uważa, że będzie działać i to jest normalne w Gruzji. Zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Takie uliczki. Część jest pomalowanych cegiełek. Tutaj weranda sobie na kolorowo pomalowana, jakieś obrazy wiszą, klimatyzacja obowiązkowo rynna wyciągnięta na ulicę. Widok z pokoi na ulicę. Jest klimat, jest. Winogrona rosną, rosną. No i jest super.
Pranie się suszy na deszczu. Nie ma problemu. Chłopaki się bawią. Tutaj piękny dom. Suszy się pranie. Tutaj kiosk z winem, ze świeżymi owocami. Jakaś restauracja. Piękne balkony. Na górze gondola, którą śmigaliśmy. O, tak to wygląda. Także tu jest bardzo nastrojowo. Jesteśmy na ulicy Betlemi. To tutaj jest tak fajnie. W starym Tbilisi. Klimatycznie. Na każdym rogu jakaś kafejka. Homemade ice cream. Tutaj jest lodziarnia. Jakiś hotelik. Ostre podjazdy, zjazdy. My idziemy w górę. W górę?
Tak?
Mnóstwo pamiątek, czyli zbliżamy się gdzieś do głównej drogi. To jest muzeum, ale czego? No, znaleźli jakieś stare rzeczy, pewnie z wykopalisk, położyli w jedno miejsce i nazwali muzeum, bo dokładnie nie wiadomo, czy to, to jest muzeum. Muzeum Staroci. Taka tu piękna architektura. To wszystko jest takie, takie fajne, takie smaczne. Balkony z filarami pomalowane, pastelowe kolory. Bardzo, bardzo fajnie. Thermal to jest spa. Spa. No to super, są ruiny. Ruiny chyba jeszcze Cesarstwa Rzymskiego, które tutaj sięgało.
Bardzo ładnie to wygląda. Widać wpływ turecki, czyli muzułmański kraju, tu meczet. A zarówno w Batumi, jak i w Tbilisi można, można spotkać właśnie takie akcenty. Tutaj mamy tutaj mamy no co? Kłódki zakochanych. Ale widać jeden, jeden typ łódek, które pewnie są gdzieś sprzedawane w pobliżu. Wszystkie są takie same. Dwóch Gruzinów, bębenek i akordeon. Ale tutaj ładnie. Zobaczcie, hotele na tym starym mieście, kafejki. Tutaj płynie rzeczka. Kolejny most z kłódkami. Pomału się robimy głodni. Śniadanie już przestaje działać. Także musimy coś wszamać i lecimy dalej. Tutaj domy i hotele. Można zobaczyć zbudowane na samym urwisku. A samą przepaścią na pewno ma to swój klimat, jak widać. A my idziemy do jakiegoś wodospadu, który tutaj się znajduje, do którego wszyscy idą. Może to przynosi szczęście. Zobaczymy. Tak to wygląda. Wodospad. Centrum stolicy Tbilisi. Georgi?
A?
Jak nazywa jest ta? Ten?
Abanot Ubani.
Abanotubany się nazywa wodospad. Wodospad Abanotubany. Można dojść tutaj spacerkiem sobie tymi kładkami. Georgi. <laughs> Tym wąwozem wiedzie piękna dróżka. Fajny spacerek do wodospadu. Śmigamy dalej.
Słuchajcie, musiałem nagrać tego Mercedesa. Zobaczcie, jaki fajny. Dwudrzwiowy. All time. Mercedes trzysta osiemdziesiąt S L. Ekstra. A. Tą ulicą idzie armia.
Вот это парламента.
Tak, jak jest pokaz wojsk. Przemarsz wojsk jest tą ulicą. A tu parlament po lewej stronie. Patrzcie, co znalazłem w Tbilisi. Vendetta's Pizza. Jeżeli ktoś z was oglądał ten film, to wie, o co chodzi. Ja oglądałem całkiem niedawno, bardzo fajny film, polecam, ale nie wiedziałem, że on ma swoją pizzę. No, ciekawe. Czego to człowiek się nie nauczy i nie dowie, podróżując. Napoje Szaroma dwadzieścia pięć lari, trzydzieści złotych. Taki street food mamy teraz. Sobie stoimy z Georgim, jemy. Z Georgim opuszczamy Tbilisi. Cały dzień zwiedzaliśmy miasto. Udajemy się w następną podróż do Nape, Napareuli.
Napoleon.
Napareuli. To jedziemy wieczorem, trzy godziny jazdy, a Tbilisi możecie obejrzeć właśnie w filmie, który dla Was zmontowaliśmy. Pozdrawiamy. Cześć.